Koniecznie jeszcze oczywiście musimy opisać całą sytuację związaną z erygowaniem parafii świętego Dominika na Służewie, bo działo się to w pięćdziesiątym drugim roku. dwudziestego szóstego maja jest datowane pismo z Prezydium Rady Narodowej Miasta Warszawy, gdzie jest napisane: w związku z powyższą decyzją referat do spraw wyznań przy Prezydium Rady Narodowej Miasta Stołecznego Warszawy prosi o przeniesienie sprzętu liturgicznego z kaplicy znajdującej się w wyżej wymienionym budynku, jak również zwolnienie pomieszczeń zajmowanych przez zakon do dnia piętnastego czerwca pięćdziesiątego drugiego roku, ponieważ M S Z, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, przystąpić zamierza do remontu przydzielonego budynku. Leśniewski, kierownik referatu. Jak widzimy, sprawa już zaszła bardzo daleko. Ministerstwo Spraw Zagranicznych miało wielką ochotę przejąć nasz klasztor, dlatego chciało kaplicę i ojców wyprowadzić do budynku obok, takiego mniejszego, co by raczej oznaczało koniec klasztoru. I na następnej kartce w naszym, w naszej kronice trzydziestego pierwszego maja mamy taki zapis. Na zakończenie nabożeństwa majowego ojciec przeor powiedział kazanie o tym, jak to nieraz Bóg usuwa się, gdy widzi oziębłość ludzi i brak zrozumienia boskiego nawiedzenia. To samo dotyczy Matki Najświętszej, która nawiedza nas szczególniejszymi łaskami swoimi i znachodzi wzajemności. Bolesną jest rzeczą, gdy opuszcza nas ta, która była pociechą króla wygnańca. Ona sama dziś wygnanka. Ostatnie słowa, a na koniec powiem to, żeśmy otrzymali nakaz do dnia piętnastego czerwca opuścić kaplicę i klasztor. Sprawiły, że dosłownie cała kaplica, nie wyłączając mężczyzn, z płaczem głośnym i szlochem padła na kolano, prosząc Matkę Najświętszą o ratunek. Tym ratunkiem okazał się ojciec ksiądz kardynał Wyszyński, który bardzo szybko zadziałał i ustanowił parafię świętego Dominika. Z tej parafii już o wiele trudniej komunistom było wygonić ojców. A dekret, który ma datę dziesiątego czerwca, tak się zaczyna. Dla słusznych przyczyn, po wysłuchaniu w myśl kanonów i tak dalej, zdania prześwietnej kapituły metropolitalnej i zainteresowanych na moców kanonów i tak dalej, Wymienionego kodeksu erygujemy niniejszym z części terytorium parafii świętej Katarzyny w Warszawie na Służewie nową parafię pod wezwaniem świętego Dominika. Dekret niniejszy wchodzi w życie dnia trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. I od trzeciego sierpnia pięćdziesiątego drugiego mamy tutaj parafię. Jest też dołączony bardzo piękny plan parafii, narysowany znów ręką naszego kronikarza. Obejrzyjmy go sobie. Dekret dokładnie opisuje granice parafii. Od zachodu środkiem ulicy Puławskiej do Wałbrzyskiej. Od południa środkiem ulicy Wałbrzyskiej do ulicy Dominikańskiej. Od wschodu ulicą Dominikańską obustronnie do Alei Wilanowskiej. Od północy Aleja Wilanowska obustronnie do ulicy Puławskiej.